Zima zaskakuje drogowców, a remonty kierowców. I chociaż w Sosnowcu od kilku tygodni mówiło się o rozpoczęciu prac na D K dziewięćdziesiąt cztery, to i tak wielu to zaskoczyło. Początki jednak są najgorsze. Największa drogowa inwestycja w historii Sosnowca rozpoczęta. Drogowy armagedon w tym miejscu będzie normą.
W pierwszej fazie zawęzi, zawęziliśmy pas ruchu w kierunku Katowic na odcinku od wysokości stacji benzynowej Shell mniej więcej do stu pięćdziesięciu metrów przed skrzyżowaniem i sto pięćdziesiąt metrów za skrzyżowaniem do prawie węzła Zuzanna i w kierunku Krakowa podobnie. Przez najbliższe trzy tygodnie będą tutaj trwały prace między innymi z usuwaniem kilku latarni, z robieniem przyjazdów i przewiązek, z infrastrukturą teletechniczną i po trzech tygodniach nadal podobny ruch będzie obowiązywał, podobne utrudnienia będą obowiązywały, tyle że zamkniemy wtedy zewnętrzne pasy ruchu, a będziemy się poruszać tymi wewnętrznymi. To jest ta pierwsza faza tych poważnych prac na tym skrzyżowaniu. To jest najważniejsza inwestycja drogowa w historii sosnowieckiego samorządu, kosztująca sto milionów złotych i która będzie gotowa pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. To jest bardzo ważna inwestycja, która zapewni nam komfortowy przejazd na linii Sosnowiec, Dąbrowa Górnicza, Olkusz, Katowice i pozostałe miasta aglomeracji. Tu mówię o tych osobach, które zazwyczaj codziennie na tym odcinku podróżują do pracy, ale będzie też to dodatkowa, dodatkowy atut dla kierowców, którzy podróżują tą drogą, nie chcąc płacić za płatny odcinek autostrady A cztery, bowiem D K dziewięćdziesiąt cztery to jest ta droga, którą wybierają kierowcy jadący również do Krakowa. To skrzyżowanie będzie w dużej mierze przypominało rozwiązanie katowickie, to, które mamy przed Muzeum Śląskim, tam gdzie D T S, drogowa trasa średnicowa, nieco już jest opuszczona, ale jeszcze nie jest w tunelu, a u góry na betonowych filarach odbywa się ten ruch lokalny. Mam tam skrzyżowanie do obsługi tego ruchu lokalnego i właśnie podobnie będzie na skrzyżowaniu ulicy D K dziewięćdziesiąt cztery i Długosza.
Ze sporymi utrudnieniami kierowcy muszą się liczyć aż do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Na wtedy właśnie zaplanowano finał przebudowy. Całość prac zostanie podzielona na trzy etapy. Najtrudniejszy będzie ten ostatni, gdy to będzie budowany element mostowy z ruchem okrężnym. Wtedy ruch może zostać całkowicie zamknięty.